Czy podmioty powiązane mogą dokonywać transakcji nieodpłatnie i pomimo tego mogą być one uznane za rynkowe? Otóż oczywiście, że tak. Już kilka lat temu nasz ustawodawca zdecydował się na zmianę przepisów dotyczących cen transferowych i wprowadził możliwość, w której podmioty powiązane, realizując transakcje nieodpłatne bądź odpłatne częściowo, mają możliwość tak zwanego urynkowienia tych transakcji w sytuacji, w której strona otrzymująca takie nieodpłatne świadczenie rozpozna z tego tytułu rynkowy przychód. To pozwala również podmiotom powiązanym na złożenie oświadczenia do, w zakresie informacji o cenach transferowych. Ostatnia interpretacja organu podatkowego potwierdza, K I S-u potwierdza również pozytywne podejście organów podatkowych do nieodpłatnych świadczeń pomiędzy podmiotami powiązanymi. Otóż K I S stwierdził, że aby rozwiązać kilka dodatkowych problemów, które rodzą się z nieodpłatnymi świadczeniami, możliwość rozpoznania rynkowego przychodu y, powinna wystąpić jedynie po stronie, która otrzymuje świadczenie. Co wynika z tej interpretacji? Podmiot, który takiego świadczenia nie otrzymuje, ale je udziela nieodpłatnie, nie musi w żadnym aspekcie rozpoznawać ani rynkowego przychodu, ani dodatkowego wynagrodzenia z transakcji. Jednym słowem, e, K I S stwierdził, że rozpoznanie przychodu po jednej stronie transakcji, czyli po stronie otrzymującej nieodpłatne świadczenie, stanowi wystarczający element, element do tego, że jeżeli przychód zostanie rozpoznany w rynkowej wysokości, transakcja jest rynkowa zarówno do strony, dla strony otrzymującej świadczenie, jak również dla strony, która tego świadczenia udzieliła. Oczywiście w zakresie nieodpłatnych świadczeń pozostaje jeszcze wiele pytań, na które odpowiedzi nie znamy, ale widać, że stanowiska organów są jednak w tym aspekcie dość pozytywne.